Wypadki chodzą nie tylko po ludziach, ale też po samochodach. Zdarza się, że nasze piękne, nowe, lśniące auto już tak ładnie nie wygląda wskutek na przykład wypadku komunikacyjnego. W jakiej wysokości przysługuje nam wtedy odszkodowanie? Bartłomiej Żukowski, radca prawny. Zapraszam na kolejny film z cyklu O prawie bez krawata. Dzisiaj słów kilka na temat tego, jak dochodzić odszkodowania od ubezpieczyciela za wypadek komunikacyjny, a przede wszystkim jak liczyć wysokość tego odszkodowania. Jest to temat oczywiście złożony i trudno omówić go tylko w jednym filmie wyczerpująco. Natomiast dzisiaj chciałem zwrócić uwagę na jedną istotną rzecz, o której warto wiedzieć. Warto wiedzieć o tym, że wysokość odszkodowania, jakiej dochodzimy od ubezpieczyciela, jest zależna od tego, czy dochodzimy tego odszkodowania jeszcze przed wykonaniem naprawy, czy też już po tym, jak naprawa została wykonana, a szkoda na aucie usunięta. Dlaczego? W jednym z orzeczeń Sąd Najwyższy stwierdził bowiem, że jeżeli dochodzimy odszkodowania hipotetycznego, a więc tego, jakie jeszcze nie nastąpiło, nie nastąpiła naprawa, czyli nie mamy jeszcze tych kosztów, wówczas wysokość szkody jest obliczana przez biegłego sądowego, który wylicza to sporządzając stosowny kosztorys, oczywiście licząc części, nakład pracy i tak dalej. Wówczas wysokością odszkodowania, jaką zasądzi dla nas sąd, będzie ta kwota obliczona przez biegłego, która siłą rzeczy będzie kwotą hipotetyczną. A więc taką kwotę otrzymamy. Pytanie, czy faktycznie za taką kwotę zdołamy naprawić nasz uszkodzony samochód. Rzecz ma się jednak inaczej w sytuacji, kiedy dochodzimy odszkodowania już wówczas, kiedy z własnych środków dokonaliśmy naprawy. A więc wówczas, kiedy nie czekając na zasądzenie odszkodowania czy jego wypłatę w pełnej wysokości, zdecydowaliśmy się na wykonanie naprawy samochodu w warsztacie czy w serwisie, gdziekolwiek, ale mówimy już wtedy o szkodzie realnej i o wartości rzeczywistej. Wówczas, jak wskazał sąd w orzeczeniu, o którym mówię, wartością szkody jest wartość, jaką zapłaciliśmy rzeczywiście za naprawę samochodu, oczywiście uwzględniając to, że wszystkie poniesione koszty były adekwatne do rozmiaru uszkodzeń. Można się więc zastanowić, czy bardziej opłaca się dochodzić ubezpieczenia przed naprawieniem samochodu i z tychże środków dokonywać naprawy, czy też lepiej wydatkować środki własne na rzeczywiste naprawienie szkody, a przed sądem od ubezpieczyciela dochodzić już zwrotu tychże właśnie nakładów. Drugie rozwiązanie wydaje się o tyle zasadne, że nie ponosimy w ten czas ryzyka, że zasądzona kwota może okazać się zbyt mała do wykonania naprawy. Zakładając bowiem, że opinia biegłego Sam, z samej definicji jest teoretyczna. Ceny mogą się zmienić od zasądzenia czy od wyegzekwowania kwoty, od rzeczywistej naprawy. Takie ryzyko wówczas musimy ponieść. Natomiast jeżeli zdecydujemy się na dochodzenie odszkodowania w wysokości rzeczywiście poniesionych kosztów, no to to ryzyko odpada, ponieważ dostajemy zwrot kosztów, jakie ponieśliśmy na naprawę naszego samochodu. Siłą rzeczy samochód oczywiście już nigdy nie będzie tak piękny i lśniący, a przede wszystkim nie będzie bezawaryjny. Ale o tym chciałem dzisiaj powiedzieć, abyście wiedzieli, że takie rozróżnienie w orzecznictwie istnieje i że jest to dosyć istotne dla dochodzenia odszkodowania. To wszystko na dzisiaj. Życzę Wam oczywiście tego, abyście, aby te problemy pozostały wyłącznie teoretycznie, abyście nie musieli dochodzić odszkodowań, przede wszystkim aby Wasze auta służyły Wam dobrze i aby, abyście mogli tylko wesprzeć tą wiedzą ewentualnie osoby, które takiej wiedzy potrzebują. Szerokiej drogi, wszystkiego dobrego. Zapraszam oczywiście do dalszego śledzenia kanału, obserwowania, subskrybowania i do zobaczenia już niebawem.